Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku serii The Sims 3 Dzieje rodu Smith. Tutaj łapeczka przyszła Juliett obudzić. Tak, budzimy, budzimy się, kochaj łapeczkę. <laughs> Tak, weź tutaj wzmocnienie. Pochwal, że jest schludna. No i trzeba się z nią troszkę pobawić. Weź wyszczotkuj na przykład, weź uczucia. Zajmijmy się koteczkiem. Tak stwierdziłam, że dzisiaj Juliett pójdzie do pracy i liczę, że dostanie awans, a jak nie dostanie, to i tak drugiego dnia chciałabym, żebyśmy wyjechali. Chociaż może drugiego, może nawet i w środę, bo wtedy jest wolne. Wyjedziemy za granicę, bo macie, dziewczyny mają niecałe 3000, a chciałabym ten dom wykończyć tak, jak mi by się podobał, tak? Więc stwierdziłam, że jak wyjedziemy za granicę, nazbieramy tam skarbów i wszystkiego, sprzedamy je i z tego będą hajsy. Tutaj Matyldę, słuchajcie, troszkę przebrałam, trochę zostawiłam jej ten styl, który do tej pory miała. Mam nadzieję, że będzie jej pasował. Weź tu kąpiel, musimy się ogarnąć. I tak, dostawiłam tutaj drzwi, żeby nam nikt nie właził. Poblokowałam te drzwi, że tylko my możemy wchodzić. Powiedzmy, że zrobiłyśmy sobie tutaj taką twierdzę tylko dla siebie. Skąd my mamy w resztkach zupę z puszki? To ja nie mam pojęcia. Może być hot dog. Dobrze, ty tutaj łapeczką się zajmij. Czy łapeczka? Tak, łapeczka już ma prawie pełne kontakty. To weź jeszcze tutaj zabawa, chwilę się z nią pobaw. No i idealnie, super. Dobrze, w takim razie weź tutaj sobie użyj. Czy my nie mamy nigdzie prysznica? Ja na dole chyba robiłam w łazience prysznic. Tak, tak, jest. To tutaj weź właśnie prysznic. No ja bym chciała, wiecie, troszkę ten dom zrobić bardziej po swoim własnym stylu. No na razie tutaj tylko pokolorowaliśmy go, tak to nazwijmy, bo tylko na tyle nas było stać. No, a chciałabym jednak zrobić tutaj więcej, więc kasa jest nam potrzebna. Łapeczka, o właśnie, miałam ci mówić, dobry kotku ty mój, żebyś, weź tu użyj. Chodź zjesz i właśnie pójdziesz sobie popolować. Jedz z miski i chodź, poczęść się troszkę na ofiary. Może też jakieś bogate robaki znajdziesz. Czy ty masz dzisiaj do pracy za 6 godzin? No to nam się na razie nie śpieszy. My mamy za 4 godziny, więc całkiem okej. Gdzie ty jesteś? Ty schodzisz tu na dół. Też właśnie chciałabym te korytarze zrobić bardziej przytulne w jakichś panelach. No jakoś tak na ciepło, że tak powiem, nie? A tu nie wychodzi, bo brak gotówki. Dobra, tutaj tańcz.
Quizás
Ja to sobie anuluję, bo to jest w klubie wodnika. Tu, żeby okazję ukończyć. Właśnie tu nam podbije to pod awans, bo ostatnio czytaliśmy książkę, więc dlatego myślę, że być może Juliett uda się ten awans już od razu dostać. Dobrze, zjadłaś tutaj wszystko fajnie. Chodź sobie coś, jakieś majsterkowanie czy coś innego umysłowego weźmiemy. Co tutaj jest nam jeszcze potrzebne? Wiesz co, majsterkowania masz mniej, to chodź sobie wzmocnimy mózg na majsterkowanie.
Też przy okazji, tak, za godzinę to akurat. Daj majsterkowanie, a ja przez ten czas pozbędę się tutaj już tych rzeczy, przecież już po świętach, a jest wiosna, prawda? No i też chciałabym troszkę inne okna tu dać. No ja mam pomysł na ten dom, całkiem fajny. Kto tu przylazł? A, bo to pan pokojówek, przepraszam, panie pokojówek, bo ja zapomniałam, że my służby mamy. Zablokuj. Określ simów, bo pan byłby wpuszczany akurat. To panu odblokuję te drzwi, ok? Ale tylko te. I zaraz może to się uda. Zablokuj. Określ simów. No ja bym go chciała określić. No dobra, pan na razie będziesz odblokowany. Idź pan posprzątaj, bo pewnie coś jest do posprzątania, skoro pan się tutaj zategował. Tak, ty tutaj już się ogarniasz. Juliett już też sobie mózg naprawiła. No i Juliett ma wszystko ok. I w sumie jest 12, idziesz właśnie do pracy, to śmigaj. To my się zajmiemy przez chwilę Matyldą, zanim Matylda też nie pójdzie do swojej pracy. Bo Matylda ma za 2 godziny, jedzenie jest. Ja ci ten strój zostawiłam? Coś mi się nie wydaje. Znowu jakieś błędy w kwestii ubrań są. No nic, zobaczymy. Dobrze, weź tak, weź sobie tego hot doga. O, łapeczka coś złapała. Co łapeczka mogła złapać? Czemu my też mamy kolejny ten? A postawmy go sobie tutaj. O, jakaś książka, francuskie ciasto i bagietki. Daję ją tu. O, zobaczmy. Tak, patrzcie, i weźmiemy jej, ona ma pracuj ciężko. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie awans. Dobrze, ja chciałam zobaczyć, co ty tutaj jeszcze masz. Co to jest? Tego się chyba nie da wysłać, że... Tak, chciałabyś awans, to wezmę, tak ci zrobię. Gdzie tu jest nasza ta? Tu jest skrzynka, czekajcie. Nie da się. Matylda, chodź zapłać rachunki, bo widzę, że rachunki są. Jakbyś mogła, anuluj jeszcze gazetę. To jest w usługach. Dobrze, proszę bardzo. To akurat może być. Usługi, weź zadzwoń po usługi. Chciałabym, żeby tą gazetę anulowała, bo nam ta gazeta jest tak potrzebna. Nie, pokojówka, ale tutaj. A to my już anulowaliśmy, to musi być stara gazeta, okej. To ja sobie po prostu tą gazetę wezmę, wyrzucę. Dobrze, i my się zaraz zobaczymy, jak wróci już z pracy Juliett. Nie, Juliett ma być dalej naukowcem. A ja zgubiłam gazetę. Tak, kochani, Juliett dostała awans. Patrzcie, ile zarobiła. Teraz jeszcze jej dochodzi wędkowanie. Dostała też propozycję występu, więc niech sobie na to jedzie. No i cóż, i możemy, słuchajcie, my wyjeżdżać za granicę. Zobaczymy jeszcze, jak Matylda... O, Matylda też jakiś awans będzie miała. Bardzo fajnie. Tutaj łapeczka nam nałapała parę rzeczy. Tutaj jakiś jeden żółw.
Iguana. Weźmy to, posprzedawajmy drugi żółw. No łapeczka też tutaj na swoją karmę, że tak powiem, pracuje. Dobrze, tu już masz posprzątane i łapeczko, tu byś poszła sobie... Aha, tu już poszłaś podrapać, bardzo dobrze. O, Matylda też. I nie masz awansu? Myślałam, że dostaniesz awans. No nic, trudno. Ale też bardzo ładnie dzisiaj ciężko pracowałaś. Chodź, tutaj ciebie zapraszam sobie, pooglądaj telewizję, jak wrócisz. Juliett pojechała na ten występ. W sumie jutro do pracy masz, ale myślę, że jak wróci Juliett, zrobimy wzmocnienie mózgu na to wędkarstwo, a jutro rano jak dziewczyny wstaną, to wybierzemy się właśnie za granicę. No, mi się wydaje, że to jest jej strój do pracy, bo ja jej zmieniałam, opaskę też miała inną, więc nie mam pojęcia. Dobrze, jeszcze przy okazji później mogłabyś sobie zjeść resztki. Zupa z puszki tylko została? Może weź podaj hamburger z serem. Czemu masz się przesuwać? A gdzie jest łapeczka? A łapeczka znowu poluje, przecież ty miałaś iść spać. 5000 dostaliśmy, bardzo fajnie. No więc hajsy się zgadzają coraz bardziej, choć łapeczka tutaj śpi. Tak, podrapane masz, wszystko się zgadza. Juliett, tak, wracaj do domu, mózg musimy ci naprawić. W sumie to chyba Juliett umie w tym związku bardziej gotować, tak, to może niech Matylda się relaksuje, a Juliett coś poda. Możesz podać coś więcej? Podaj obiad. O, zapiekankę zrobisz na przykład. Dobrze, zjecie sobie zapiekankę, pójdziecie sobie spać. Dzisiaj chyba z tego co pamiętam u Juliett miałyście spać. I wybierzecie się właśnie. Gdzie się wybierzecie? Ostatnio byliśmy w Egipcie, wcześniej byliśmy chyba we Francji. Więc myślę, że moglibyśmy się udać do Chin. W Chinach jeszcze chyba nie byliśmy. Weź sobie tu wędkowanie. Zaraz zobaczymy, czy ci się tutaj to poprawi. Mam nadzieję, że mózgu sobie nie spalisz, bo to na tym, na deszczu. <laughs> Dobra, jest w porządku. Idź, zrób to jedzonko. Macie, tutaj ściana jest pusta, ja bym tutaj chciała kupić jakieś fajne rzeczy, no ale to mówię powoli, aż się dorobimy. Dobrze, weź chodź tutaj, chodź Matylda sobie skorzystaj, weź prysznic, zanim zapiekanka będzie. O, już czwarty poziom gotowania, bardzo dobrze. I potem sobie razem dziewczyny zjecie i będziecie w sumie już gotowe na wyjazd. Możesz sobie tutaj potem podejść. O, akurat jest jedzonko. Weź sobie talerz, o. A czemu wy tak osobno siadłyście? O co kaman? <laughs> Dobra, Juliett, ty również jak skończysz, proszę, prysznic szybki. No już po północy, wy to naprawdę macie dzisiaj tempo. I proszę tutaj jedna spać, druga spać i widzimy się rano i szykujemy się na wyjazd.
I dzień dobry, Matylda już wstała. Co tam ci się wydarzyło, dziewczyno? Chodź, zjesz sobie jakieś śniadanie. Może zjedz sobie na szybko na przykład sałatę. O, tam jeszcze aż tak mocno głodna nie jesteś. Po co ci te lampki? Ty chciałabyś do Francji. No sorry, będę teraz Chiny, później pojedziemy do Francji, bo mam zamysł, żeby z dziewczynami zwiedzić wszystkie, słuchajcie, tutaj te kraje. Dobrze, ty jak wstaniesz, to też powinnaś coś zjeść, plus powinnaś jeszcze coś pooglądać sobie. Weź sobie resztki, na przykład zapiekanka, wstawaj, już jesteś prawie że wyspana. Jak tam łapeczka? Łapeczka potrzebuje kontaktów, jakiegoś węża tutaj złapała. Jak już wszystko połapiesz, to może Matylda się tutaj tobą zajmie. Matylda co by w ogóle chciała? A posadźmy ją przed telewizorem, będzie miała zajęcie. O, ty tutaj sobie zjedz. O, jeszcze jakiegoś żółwia złapałaś. Pokaż, co ty tu masz. Jakiś trochę bezwartościowy, ale to nic. Podejdź tu, zostaw to polowanie. Weź tutaj posprzątaj, zostaw to radio. I chodź, tutaj trzeba pochwalić, że jest łowny kotek. O, i tutaj się zajmiemy i będzie git. O, proszę bardzo. No tak przed wyjazdem trzeba koteczka ukochać, prawda? Dobra, tutaj będę patrzyła, czy równo kontakty. Juliett, nie, ty do żadnej pracy nie. Już, bierzemy telefon. Podróż. Podróżuj, to jest to, czy nie, to nie jest to na pewno, to jest weź urlop, prawda? A może i podróżuj, zaraz zobaczymy. Tak, podróżuj. Tak, i my chcemy właśnie do Chin, do Francji innym razem. No tylko na 3 dni na początku. Może uda nam się jakoś te koszty wizy nabić. No, koszty, punkty wizy. <laughs> Może się uda. Dobra, w każdym razie jedziemy. Zbierać się dziewczyny. Tak, trudno się mówi. O, czekajcie, bo znowu pan pokojówek przyszedł, a ja mu znowu drzwi zablokowałam. Tutaj mu te odblokuję. <laughs> Niech sobie wchodzi. No i jak pięknie. Dziewczyny dojechały. I tak, trzeba sobie chyba znaleźć jakieś... Możemy w sumie tutaj bytować, dobra. Bo chciałam sobie czegoś lepszego poszukać, jakiegoś miejsca, słuchajcie, z noclegiem, ale tak. Dobrze, teraz się rozdzielamy. Jedna jedzie tu. Druga będzie jechała gdzie indziej. Gdzieś, gdzie też możemy coś odkryć, coś poszperać, coś zdobyć. Właśnie patrzę gdzie.
Może tu? To jest jakieś ustronie. Może tu prędzej. Dobra. Ty odwiedź to, tamto odwiedzi tamto. Zaraz zobaczymy, czy tutaj coś dla nas będzie. Czy jak tu wejdziemy, to coś zdobędziemy. Czekajcie, no odwiedź miejsce. No zobaczymy zaraz. Tak, Matylda odwiedzi, Matylda będzie szczęśliwa. No i co? I tutaj poza tym, że to coś jest, to można tu wejść. Coś? Pokażcie, badaj. Można, oczywiście, że można. Ta jeszcze jedzie. Tutaj zaraz zobaczymy, jak Juliett sobie poradzi. Jest, dobra. Weź użyj schodów, zobaczymy. O, ta już dojechała. Czekajcie, też muszę zobaczyć, czegoś ty się rozebrała w negliż. Czy tutaj coś jest do odkrycia? To co to jest? To jest obóz jako obóz, tak? Nie, to gdzie ty jesteś? A ty tu przylazłeś, dobra. Dobra, czekajcie, ja się tutaj może porozglądam. No, wygląda to fajno, tylko to jest kop. Okej, możesz to kopać. No fajnie to wygląda, tylko kwestia, że tu chyba żadnego przejścia ani wejścia nie ma, albo ja go nie widzę. Dobra, na razie pójdziesz tam kopać. Tutaj jest wejście. Dobra, użyj schodów. Ty już tam weszłaś, pokaż Juliett, co u ciebie się wyczynia. Juliett gdzieś weszła, ja nic tu nie widzę. Czy tu można jakieś światło, cokolwiek? Autentycznie tu jest okropnie ciemno. Czy tu możesz to zbierać? Nie, ale tutaj coś jest, zbieraj.
Ah, Niborgo, Baz.
Bo ja tu nic nie widzę. Czekajcie, może niech ona spróbuje wyjść i wejść jeszcze raz, to wtedy to zatrybi. Możesz iść tu. Może ja ją muszę pilnować, bo tu jakiś bug był po prostu. Nie, tutaj jest po prostu tak ciemno. Matko, no tu są jakieś lampiony. Czy to można włączyć w jakiś sposób? Czy wy cokolwiek tu widzicie? Ja nawet tu nic nie widzę. W żaden sposób ja tu nic nie widzę, a tego się nie da załączyć. Tu coś jest. Przejdź przez drzwi, może tu się da. O! Dzień dobry! Matko, toż tutaj nic widać nie było. To się coś robi, oglądam. Oglądać się nie chcę, ja chcę tutaj skarby i nagrody. O, proszę, zbieraj. Czy tu jeszcze coś jest? Tu są jakieś drzwi, przejdź. Dobra, zobaczmy, co robi Matylda. Matylda gdzieś tu wlazła. Tutaj coś jeszcze jest dla nas. Tutaj jest klucz, patrzcie, którego nie mamy. Gdzie ten klucz może być? Może... Czy to jakoś nie? Tu się nic nie robi.
Glart.
Czekaj, bo ty się tutaj cieszysz. Ja tu... Możemy oglądać tylko.
Wsuń klucz. Ten klucz byłby gdzieś tu wyżej może leciał. A ty wykopałaś tam w ogóle coś? Miałaś tam gdzieś pójść kopać? Nie, ona tam nie wykopała. Znaczy, że ten klucz na ziemi gdzieś nie leży. Obie gdzieś trafiły w jakieś dziwne miejsca. Dobra, tam niech sobie poogląda. O, tu przeszliśmy, patrzcie. O, tutaj już coś może być. Zbierz łup. Tutaj też mamy kolejny klucz. Tutaj coś jest. Zbierz łup. Zbieraj. Dobra, ty tu masz co zbierać. Tobie się nie poszczęściło, ja ci powiem, albo ja nie wiem, gdzie jest ten klucz. No tutaj... Aha, bo tego się nie da przesunąć, a klucza ja nie mam. Tu jest tylko oglądaj. Dobra, chodź, ja ci znajdę na szybko coś innego, co ty byś mogła zwiedzać i obrabować. Może tutaj świątynię. Zobaczymy. No, w sumie to marzeniem Juliett bardziej jest skończyć to mieszkanie niż Matyldy, więc no. Wiesz co, bo tutaj musisz stanąć. Okej. Czy ty w tę stronę? Nie, tego się nie da. A mnie w sumie stań, a ja wiem. Chciałabym to, ale pociągnąć. A to żadność się nie da. Dobra, to weź... O, tędy się da. Pchnij daleko. Chodź, spróbujemy. O, dobra. Już zostaw i chodź tutaj nastąp. Dobra, tu nam się otworzyło. Fajnie, coś mamy. Otwórz. Dobra, mamy stos monet, weź wszystko. Super. Tylko teraz tak, czy tu coś jeszcze? Mogłabyś wyjść z tej skrzyni. No skąd ja mogę znaleźć tutaj klucz? O, tutaj jest, patrzcie, nastąp, dobra. Chyba se możemy pobadać i ewentualnie znaleźć coś. Badaj. Dobra, klucza tu nie mamy. Czy tu też jest coś schowane? Nie. Dobra, to weź jeszcze zbadaj parę razy. Może się uda coś jeszcze znaleźć. Chyba już nie. Zaraz, to popatrzmy po tych pomieszczeniach. Czemu wy tutaj tak stoicie szeregiem? Czy ja nie mogę sobie podejść? Możesz podejść tu? O, pociągnij. Dobra, zostaw. I tutaj chodź, zbieraj. Zobaczmy, czy Matylda dojechała na miejsce. Tak, Matylda już jest w świątyni. Czy przy tej świątyni coś jest wartościowego, że tak powiem? Gdzie tu jest w ogóle wejście do tej świątyni? Tutaj widzę, jakieś schody są. Weź, bo ja nie mogę, no. Mnie góra trzyma. O, dobra.
Weź, użyj schodów, zobaczymy, jak tam wejdziesz, co tam dają. A przez ten czas chodźcie, ja więcej tutaj gratów nazbieram. Jak coś mamy suszone jedzenie, co prawda ja bym wolała diamenty i inne drogocenne rzeczy. Czy tutaj jest... Nie, tu nie ma tej ściany. Czy ściany? Wziąć wzięłam, ale chodzi mi o to, że jak się przedostać tam dalej. Podejdź tu teraz.
Nurka Rita.
No jak nie możesz? A jak podejdziesz tu? Tu się nie da? Nie, czyli musi być jakieś przejście dziwne. Też coś, czego ja na chwilę obecną nie widzę. Tutaj jest wyjście. No w sumie tutaj mamy tylko te dwa. Tu jest jakaś szabla, jakieś coś. Nie, bo szukam, słuchajcie, gdzie ja mogę znaleźć tamten klucz, prawda? No tutaj... Tu nie widzę. Czy byłoby tutaj coś jeszcze schowane? To już było nastąpnięte. A jakbyśmy tutaj w tym pogrzebali? Czy tym się nie da? Tu się chyba nie da. Tutaj nastąpić drugi raz też nie mogę. Tutaj to wygląda, słuchajcie, tak jakby można było sobie przejście zrobić, ale też nie. No ja tu już nic więcej nie widzę tak na dobrą sprawę. Jest 16. O, tak już po ścianach tu patrzę. Aha, tutaj to nam się świeci. A weź tu podejdź. No być może jak zejdziemy na dół. Nie, tu się też nic nie da. Nie. Weź zbadaj, być może... O! Zbadaj ponownie. Nie, to już nic nie daje. No, tyle co zbadaliśmy, ale być może coś innego się gdzieś pojawiło. Mi się wydaje, że tu powinniśmy to jakiś klucz wyjąć. Zaraz już tutaj jeszcze ściany wszystkie przejrzę. Nie, po tamtym macaniu nic się nie pojawiło. Nie, my możemy tylko badać ponownie. Tak, i nic więcej tu nie znajdziemy. No nic, to nie wiem. Idziemy na coś nowego? Właśnie, a gdzie i co Matylda? Aha, Matylda postanowiła wrócić do domu. Ale co ci się tu nie podobało? Chciałam, żebyś weszła tutaj do środka, bo ja chciałam to zobaczyć. Użyj schodów. Tam nie mówisz, że lokalsów masz poznać, bo nie o to nam tutaj chodzi. Nam tutaj bardziej chodzi o to, żebyśmy... O, i użyj tych schodów.
Chodzi mi o to, żebyśmy skarby sobie zebrały. Tutaj użyj schodów. Jesteśmy jeszcze wyżej. Coś mi się nie wydaje, żebyśmy na samym szczycie dostali nagrodę, ale wyłaźmy. Aha, jesteśmy po prostu w punkcie widokowym. Możemy sobie tu stanąć i popodziwiać widoki. Co, głodna już jesteś aż tak? Oj, nie przesadzaj, aż tak mocno głodna nie jesteś. Dobra, chyba że tutaj gdzieś obok były jakieś ruiny. No w każdym razie, słuchajcie, mamy 3 dni, więc podejrzewam, że jest jeszcze coś tutaj do zwiedzenia. Bo macie jeszcze tu, co tu jest? Smocze źródła. A zaraz zobaczymy, czy tutaj coś jest ciekawego. Jakieś, nie wiem, ukryte lochy. To, co to jest? A, to jest jako latarnia. O, tutaj jest jakieś źródło życzeń. No, dobra, ale lochy, jeszcze lochy. To nie jest. A tu? U stronie pięści jakieś. Nie, to będzie... Chociaż patrzcie, tu są te. Coś tu też można byłoby zdziałać. Dobra, w każdym razie, dziewczyny, wracajcie już do domu, bo <laughs> wydaje mi się, że pora odpoczynku dla was będzie akurat. Śmigać, śmigać. I no mówię, w kolejnym sobie jeszcze potegujemy tutaj, ale patrzcie, jakbyśmy to, co to jest. O, możemy to zanalizować. Jeszcze sobie zanalizujemy, zobaczymy, czy to jakieś drogocenne jest. Tam jeszcze jakieś chyba hajsy gdzieś były zbierane. Tutaj suszone jedzenie. No ty to wiem, że nic nie masz i ty w ogóle to jesteś głodna i nieszczęśliwa. O, ty pierwsza. O, i 200 tych. 200 teraz kosztuje. Wcześniej było tańsze. Aha, tutaj nocujemy, tak? Dobra. Wiesz co, to ja zrobię tak, żeby było szybciej. Masz jedno, ty dostaniesz. Proszę bardzo, zjedz sobie, a potem możesz iść tutaj spać. O, i telefon jeszcze pobiłaś, a idź ty. Ale przynajmniej się trochę najadłaś. Dobrze, to będziemy kończyć ten odcinek. Mówię, w kolejnym odcinku dziewczyny sobie jeszcze poszukają bogactwa. No i tak jest lepiej niż było. Tylko muszę pamiętać, w których miejscóweczkach byłam, a w których nie, żebyśmy się nie powtarzali. Ale pójdziemy do tej pierwszej, co od razu są te płytki do nadepnięcia i myślę, że tam uda nam się jeszcze coś fajnego znaleźć. Dobrze, a ja na razie się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.